X D. Y, wiem w ogóle, co tu się stało. Dru- Uuu, dobry, dobry. Z Chiny. Więc okej, ewoluujemy Shiny, więc fajnie. Naprawdę cieszę się, cieszę się po prostu, lol. I tak, nie, ja sobie tu zbieram tutaj Pokemonka, tu Shiny. Bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu. I więc tak, no i nowy Pokédex, serio, fajnie. No i lecimy. Mm, Tutaj mamy tysiąc, fajnie, superowo. I V nareszcie jakieś fajne, to nie ja sobie tutaj grałem, odebrałem sobie boxa i tutaj shiny, więc powiem wam, lol. W ogóle ile mam już shiny? Sychy i inne. Patrzcie. Dzisiaj trafiłem y, fajne y, tego shiny, co nie, lol. I teraz tego shiny. No po prostu, no, co to jest? Co to jest z tymi shiny? Mam już dziewięć shiny, więc to trochę dużo. Dobra, zagram sobie ostatnią rundeczkę i, i, i tak w ogóle, lol. Tak się trochę zdziwiłem. Mm, a bierzemy Kyogre'a i lecimy. Co nie, ja sobie tutaj Poxa otwieram, a to kurde shiny Wupix. Nie, nie Wupix, ten. Jak on się tam nazywał? Kurde, zapomniałem, ale okej. Jeszcze ewolucja, kurde. Spoko. O, Hydronik, fajnie będzie. Ale Kyogre jest dobry na tego gościa, bo był super efektywny. Lol, on też jest super efektywny. Co tu gość robi, lol? Ej, jaki typo. No ale okej, więc już mam dziewięć shiny. Dwa shiny w jeden dzień, więc to jest najlepsze. Powiem wam. Dwa shiny w jeden dzień to jest najlepsze, lol. Ale okej. Machamp. O, jak mu schodzi też Machamp. Ja tutaj biorę Machampa. Machampa tutaj podjeżdżamy. Spoko.
I dawaj. Nie, nie nabiłem. Ale teraz nie bądź super efektywny. Kurde. Biorę obronkę. Oczywiście. No i w ogóle jest dwudziesta pierwsza, już zaraz dwudziesta druga, więc... O, dobra, nie, ja jestem super. O, jaki typ, o, też jest super efektywny. Ale coś mi tam zadał, więc to jest nieważne. O, ten hydronik, lol. I zmiana, zmiana Poksa na tą oto, na tego oto Pokemo, Pokemona. Jak mi zbije, to nie będzie fajnie. Więc myślę, że mi nie zbija.
Ej, Oskar, zgaś światło.
O, już. Aha. Dobra, w ogóle on nie jest super efektywny, więc ja go już podjadę nosem. Co tutaj nice grejcik wleciał, chociaż ładnie. No i winek. Chociaż mamy ten. I damy sobie do mojego buddy. Gdzie indziej. Dobra. Collect. I lecimy. Oczywiście Stardust. Fajnie. I tutaj jest Buddy. Znaczy Candy. Teraz gdzie jest mój buddy? O, i gdzieś tutaj jest. Tu jest. O ja cię.
Dobra, tutaj leczę i w ogóle dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. No i patrzcie chociaż. Shiny. No i wszystkie moje shiny mają dobre I V. Tutaj ma dobre I V. Tu ma taki ten Pinsir taki w ogóle beznadziejny. Tutaj ma dobre I V. Tu dobre I V. Tutaj też dobre I V. Tutaj no takie. Tutaj też można powiedzieć. Tutaj też, tutaj takie słabiutkie i tyle. Więc okej, tyle mam w ogóle tej. No. Więc ja już będę się z wami żegnał, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. I znowu będziemy tutaj szukali sobie shiny. Zobaczymy, czy tu jest shiny. Nie ma. O lol, wyszłam z boksów. Więc no tyle. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku na poszukiwaniach shiny. Pa!